Siemaneczko, o co tutaj chodzi? No słyszałem, że jakiś nowy odcinek znowu wstawia. No ale przecież już był taki filmik. No też tak słyszałam właśnie. Nie wiem, ja jestem tylko kupą. Podobno jakieś escape roomy znowu. Nie wiem, kurwy, streszczenia, filmweby, zestawienia. No bo zapomniał podobno czegoś w poprzednim odcinku powiedzieć i teraz znowu będzie. No właśnie, a tak nie mógł za jednym razem tego zrobić. Nieważne, że odcinek trwałby pół godziny. Dobra, nie mieszajmy się. Zobaczymy zaraz, co on tutaj wrzuci. Pewnie będą jakieś filmy znowu gówniane.
Say what?
Tak to jest właśnie z tym typeczkiem z galerii. Wrzuca dwa razy film o tym samym tytule, żeby sobie wyświetleń nabić, bo po prostu mógł to zrobić wcześniej w jednym zestawieniu, ale nie, nie, niby że zapomniał, zaraz zobaczycie, jakieś głupie wymówki będzie tutaj wam stosował i wyda się wszystko tak naprawdę. Ale dobra, no zobaczymy, i tak jesteśmy tylko gównami przecież, więc nie możemy wiele zdziałać w tym temacie, prawda?
Pewnie się zastanawiacie, o co chodzi, no bo przecież już był odcinek o gniotach, podsumowanie dwa tysiące osiemnastego, więc co robi tutaj kolejny film o tej tematyce? Otóż zdarzyło się tak, że o dwóch filmach zapomniałem, bo jak przeglądam swoje po prostu filmy ocenione na Filmwebie, no to jak zaznaczam rok dwa tysiące osiemnasty, a niektóre premierę na świecie miały w dwa tysiące siedemnastym, mimo że w Polsce były w dwa tysiące osiemnastym, to mi już ich nie pokazuje, przez co parę filmów rzeczywiście przeoczyłem. No i dodatkowo będą jeszcze dwa filmy, takie nie kinowe, czyli tam się skupiałem na kinach, na platformach, na Netflixie, tutaj trochę z innej beczki w przypadku dwóch tych tytułów, mimo że jeden z nich jest na Netflixie, ale jest to jedno wielkie nieporozumienie, żeby on się tam znajdował. Dlaczego, wyjaśnię trochę później. Na samym wstępie chciałbym serdecznie podziękować Małgosi, bo tak jak widzieliście przed chwilą i widzicie teraz za mną, no trochę się zwiększyła moja pula gniotów, pula gniotów, pula kup do gniotów i teraz brakuje mi jeszcze trzech. Gdybym miał dziesięć, to mógłbym zrobić skalę po prostu i oceniać jedną kupą, dwiema, trzema i tak dalej. To jak dozbieram, to się to zrobi. Natomiast Małgosia postanowiła mi wysłać trochę tych kup, ponieważ po prostu lubi serię streszczeń, lubi jak em, opowiadam o tych gównach, o tych gniotach, więc serdecznie dziękuję za kupę gówna, Małgosiu. E, chciała, żebym powiedział, że kupa gówna od Rudej, także miałem tego nie mówić, ale wedle życzenia. I to nie jest wszystko. Małgosia doskonale już wie, wy jeszcze nie. Czegoś tutaj brakuje. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że jest to bardzo wyjątkowa kupa, która wygląda inaczej, no i odróżnia się po prostu od tych kup poduszek, które tutaj stoją za mną. Dlatego ona będzie na samym końcu, trochę was podtrzymam w niepewności, oprócz osób, które przewiną, żeby to tylko zobaczyć, bo film, który omawiałem na kanale jakiś czas temu i tutaj się pojawi w tym zestawieniu na miejscu pierwszym, dostał ode mnie taką ocenę, jakiej żaden inny film jeszcze na tym kanale nie dostał. Także to było totalne wyróżnienie i właśnie dla niego jest ta poduszka, na którą teraz sobie spoglądam, wy jeszcze jej nie zobaczycie. Zdecydowanie film wyszedł poza skalę, rozjebał system i dostanie ultra Ocenę dostał, ultra kupę jeszcze dostanie, taką swoją specjalną, także ja już was zapraszam na to zestawienie, będą cztery, bo sobie przypominałem później, a jeszcze to, jeszcze to, ale takie rzeczy są po prostu nieważne. I tutaj oczywiście mowa o Escape Roomie. Teraz, jak pewnie wiecie, jest dosyć głośno o tej tematyce, ponieważ była katastrofa w Koszalinie, przez co też premiera kolejnego Escape Rooma, już trzeciego filmu o tym tytule, która miała mieć miejsce osiemnastego stycznia, niestety została anulowana. Czy została przesunięta? Najprawdopodobniej tak, bo myślę, że jednak byłaby to za duża strata finansowa. Także liczę na to, że ten film będzie jednak w Polsce. Jak będzie, to wtedy po prostu dostaniecie recenzję. Także nie zdziwcie się, że jej nie ma, że ten film obecnie nie jest grany i że został przesunięty. I tak samo niedługo wrzucę odcinek z zapowiedziami horrorów na ten rok, dwa tysiące dziewiętnasty, więc też się nie zdziwcie, że no na Escape Rooma nie czekamy, bo oficjalnie wypadł po prostu z kina i niestety, przepraszam, premiera miała być jedenastego, bo powiedziałem, że osiemnastego, czyli w zasadzie już miało po niej być. Także teraz pewnie byście oglądali recenzję albo nawet dzień wcześniej zamiast tego materiału. Ale parę zdań jeszcze o samym filmie. Tak naprawdę była to jedna wielka szmira, po pierwsze aktorska, po drugie fabularna. Mm, efekty specjalne momentami tam też nie robiły roboty. Oczywiście mieliśmy tutaj grupę znajomych, która do Escape Roomu się udaje, bo jedna z lasek w ekipie dostała jakieś tajemnicze zaproszenie wręcz. No i nic nie podejrzewając ze strony, która tam wiado- nie wiadomo jak funkcjonowała, to zaproszenie dostali, czy ona dostała, no i zaprosiła tą grupkę znajomych swoich i jadą w ciemno. Tak naprawdę jedna wielka tajemnica. Okej, niby tylko Escape Room, no ale tak jak mówi film, za dobrze się to nie skończyło. Oczywiście nie będę spoilerował. W każdym razie, no, nie stało na poziomie tutaj praktycznie nic. Jakaś tam oprawa realizacyjna, tutaj ewentualnie jeszcze w kwestii samego skamerowania filmu, no nie była najgorsza. Niemniej jednak potencjał, oprócz tego, że nie został wykorzystany, to został też zabity przez ten film i to naprawdę <laughs> się nie kleiło. Nie wiem, ciężko, ciężko było przebrnąć przez tego Escape Rooma. On miał premierę dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego, także prawie że na start roku dostaliśmy takim ochłapem po mordzie. No ale cóż zrobić, ode mnie dostał on i tak dosyć przychylną mimo wszystko ocenę, bo była to czwórka. Natomiast przejdźmy już na miejsce trzecie, czyli tutaj podium. A będzie to fantastyczna produkcja z maratonu halloweenowego. Nie pamiętam z którego zestawu, chociaż chyba z pierwszego, na tym Suspirium była grana, tak mi się wydaje, w Heliosie. I były to Nocne Istoty, argentyński horror, który w sumie ma mieszane oceny. Część z nich, część osób mówi, że jest to całkiem dobry horror, który tutaj obiera taką Jakąś, z tego co nawet się doczytałem, niekonwencjonalną fabułę mieszania ze sobą jakichś wymiarów, istot, które właśnie się dobierają do naszego świata z jakiegoś do innego właśnie wymiaru. Jakby, nie wiem, może coś przespałem, mimo że nie spałem na tym filmie, ale dla mnie tutaj fabuła jakby nie istniała. Miała jakiś, coś na kształt fabuły wręcz w tym filmie się budowało, ale niczym mnie nie zainteresował, nudziłem się nieziemsko, czekałem aż się skończy. Naprawdę po prostu jakaś trójca ludzi, którzy zwani ekspertami od zjawisk takich tego typu, jakichś paranormalnych czy coś w tym stylu, siedzieli sobie w budynku, każdy w mieszkaniu innym, gdzieś tam obok siebie, no i próbowali odkryć przez cały film, co się tutaj dzieje. Wcześniej jeszcze tam kogoś przesłuchują, później na końcu filmu też kogoś przesłuchują, to akurat nie jest spoiler, tylko jakby wiecie, to jest takie zarysowanie, że o, na początku działo się to, w środku cała ta w, w część paranormalna, ten segment i później znowu to przesłuchanie, czyli takie jakby zamknięte ramy to obrało, chociaż nie do końca, bo jednak nie ma to czysto zamkniętego zakończenia wcale, wręcz przeciwnie. Natomiast dla mnie to była jedna wielka szmira. Jeżeli wy wyciągnęliście coś więcej z tego filmu, to podzielcie się w komentarzach opiniami, bo jestem naprawdę zainteresowany tym, czy ktoś się wkręcił w ten film, a tak jak mówię, widziałem parę dobrych opinii. Jeżeli tak, dajcie znać dlaczego, co was tam urzekło, może wy dostrzegliście tam fabułę, której ja niestety nie byłem w stanie odnaleźć.
No tiene que tener sangre en las manos, no en este lugar.
No i przejdźmy do filmu z pozycji numer dwa, który mógł się znaleźć w poprzednim zestawieniu, bo tak jak mówiłem, tam były kinowe i netflixowe produkcje, głównie, tak jak w większości tych zestawień. Niemniej jednak go tam nie umieściłem, mimo że na Netflixie się znajduje, ale moim zdaniem jest to jedno wielkie nieporozumienie, ponieważ jest to meksykański horror, ale widać, że zrobiony po prostu przez grupę amatorów, ewentualnie nawet jeżeli nie przez amatorów, no to przez takich studentów jakiejś szkoły filmowej co najwyżej, ale celowo powiedziałem amatorów, bo moim zdaniem nawet jeżeli są to studenci szkoły filmowej albo jej absolwenci, to amatorkę tam odstawili niezłą, dlatego że wypunktowałem parę rzeczy i ja nagrałem streszczenie tego filmu. Tak, streszczenie, czyli opowiedziałem o nim po prostu od A do Z ze spoilerami, z mniejszym bądź większym odwzorowaniem szczegółów, dlatego że ten film do recenzji się nie nadawał, no po prostu jest tak zły, że nie ma sensu go oglądać, więc jeżeli jesteście zainteresowani szerzej posłuchać, to odsyłam tam, oczywiście macie linki w opisie do tych materiałów, o których teraz mówię, do recenzji bądź streszczeń tych filmów.
Miejsce trzecie i czwarte tej listy to jest recenzja, miejsce drugie i pierwsze to są właśnie streszczenia. Natomiast wiem, że są to podstawowe rzeczy, bo sam montuję filmy, montuję materiały i na przykład stabilizowanie ujęć w postprodukcji, czyli w montażu, trzeba umieć zrobić, bo inaczej się rozjeżdżają na przykład przedmioty, które są za bohaterami. W tym przypadku to był las i tam drzewa się rozjeżdżały, po prostu latały, tak wiecie, jakby je ktoś rozciągał jak taką sprężynkę i, i wiecie, ściupiał. Jak się rozciąga, to później się zwęża, o tak chyba to można nazwać. I te tło tam po prostu latało, to było widać. A to jest dosyć konkretna podstawa wręcz bym powiedział w montażu, stabilizacja ujęcia. Dlatego nie mogę nazwać tych ludzi profesjonalistami. Stąd to dziwne, albo inaczej, może nie dziwne, ale w ogóle to zdziwienie, co robi taka produkcja na Netflixie, po co on to kupił, jak, jako taki dystrybutor. No bo wchodzę sobie, widzę kino niezależne, film tam koło godziny dziesięć, niby spoko, bo lubię niezależne produkcje, tak? Tylko że myślałem, że na tyle niezależne, że mimo wszystko z jakimś budżetem od ekipy, która wie co robi, bo widziałem dużo niezależnych filmów, bardzo dobrych filmów, na przykład The Battery, o której już wielokrotnie wspominałem z roku dwa tysiące dwunastego, bardzo mi się film podobał. Tam po prostu był poziom, była fabuła i realizacja też była bardzo dobra, jak na niezależne kino, jak na taki budżet. Tutaj e, fabuła jest taka, że mamy grupkę znajomych, bardzo klasycznie, którzy wybierają się do, do jakiegoś lasu, przy okazji nad jakieś jezioro i nawet nazywają to jezioro Crystal Lake, bo to jest ewidentna inspiracja Piątkiem trzynastego, dlatego że fabuła też obiera ten trop, że ktoś tam morduje. Już nie będę się wdawał w szczegóły. Niemniej jednak, zerżnięte z Piątku trzynastego, jakby po prostu nie spojrzeć, to z każdej strony to widać. Amatorka kompletna w kwestii kamery, w kwestii aktorstwa, w kwestii fabuły. No dno i kilogram mułu. I okej, ktoś powie, że nie warto hejtować filmu zrobionego przez amatorów. I ja też powiem okej, racja, bo oni nie muszą wcale robić zajebistego poziomu filmowego, bo po prostu są amatorami, nie mają na to kasy, tak? Ale jeżeli Netflix zdecydował się to kupić, wstawić to na swoją platformę, no to mam troszeczkę większe prawo do skrytykowania tej produkcji, mam takie wrażenie. A raczej jest, nie jest mi to tak obojętnie w przypadku, jakbym to znalazł gdzieś tam w internecie, a nie na Netflixie, wiecie, tak wrzucone do neta. No bo, kurde, oglądał to ślepy człowiek, czy oglądał to debil, który nie ma pojęcia o filmie i postanowił, haha, kupujemy to, super film, co nie? Jakby po co kupować takiego gniota? Gniota nad gniotami. Może jakiś właśnie nie za bardzo rozgarnięty człowiek albo przyćpał coś, oglądał to i uznał, że to jest niezłe i, i powiedział swoim ziomkom, że kupujemy to, słuchajcie. Damy za to niewielkie pieniądze, bo to budżetu prawie nie miało i, i puścimy to ludziom na Netflixie, ale każdy, kto oglądał ten film, może z wyjątkiem jednej osoby, jak czytałem opinię, jak prowadziłem dyskusję <laughs> na temat tego filmu na grupach e, tutaj horrorowych na Facebooku, fani horroru, czy tam na mojej, no to Nie było przychylnych opinii, tak? Jakby każdy tutaj widział, że to są po prostu wodorosty <laughs> jedne wielkie, że to jest chłam. No więc Romina dostaje zasłużone miejsce drugie, ale kurwa był jeszcze gorszy film i on dostanie miejsce pierwsze, także teraz zobaczcie legendarną kupę, którą też dostałem właśnie od Małgosi właśnie w tej paczce z resztą kup. Kilka z nich tutaj stoi, to były cztery kupy brązowe i właśnie ta. Jeszcze zanim przejdę do miejsca pierwszego, tylko szybko podam oceny, które wystawiłem produkcjom, o których mówiłem. Czwarte miejsce, tak jak wspomniałem, to była czwórka na dziesięć. Miejsce numer trzy dostało trójkę. No i Romina z miejsca drugiego dostała mocne jeden. I tak jak mamy różne nagrody, jakieś Oscary, jakieś złote globy, jakieś złote maliny, czy różne nagrody, które portale sobie po prostu tworzą i przyznają takie właśnie własne nagrody dla różnych filmów. <laughs> Nie zawsze pozytywne nagrody, tak? Na przykład Złote Maliny właśnie. No to armeńskie streszczenie, armeńskie streszczenie, armeńskie nawiedzenie, które streszczałem, widzicie, już mi się tutaj słowa aż pomyliły z wrażenia, jak sobie o tym przypomniałem. Dostaję naprawdę własną, unikalną nagrodę od kanału Galeria Horroru i wyróżnienie w postaci tej oto przezajebistej kupy. No powiedzcie, czy ona nie jest urocza? Czy ona nie mogłaby być waszą córką, waszą siostrą, waszą matką? No może mnie poniosło. W każdym razie ta korona to jest arcydzieło. Miałem wrażenie, jak to otworzyłem, że z bibuły została zrobiona, ale okej. W ogóle przyznam szczerze, że Chińczycy to mają lepszą kompresję niż po prostu pliki w rarze, bo tutaj było pięć kup, ale jak dostałem paczkę, to miałem wrażenie, że są może ze dwie, max trzy, dlatego że one były tak zmiażdżone, że wyglądały jak schabowy po rozbiciu młotkiem i wciup, wciupi, wciup, blablabla, i wciupione tak po prostu jedna w drugą, że dosłownie jak otworzyłem, to się zdziwiłem, że aż tyle jest tego w tej paczce. Um, ale tak jak widzicie, już jest, wyglądają normalnie w sumie, bardzo szybko się wyprostowały, także tutaj nie było z tym żadnego problemu, więc order dla armeńskiego streszczenia zdecydowanie przyznany ode mnie.
I have to stop this.
Armenian Hunting. I ja jestem pełen podziwu i zastanawiam się, jakim cudem ten film ma trzy zero na I M D B. Wprawdzie jest to niecałe dziewięćdziesiąt głosów w momencie, jak to kręcę. Niemniej jednak więcej niż Romina. No, byłem mocno zaskoczony. Nie wiem, może ktoś na dobrej fazie to oglądał i później tak pooceniali ludzie. W każdym razie, żeby już nie przedłużać, żeby dużo o tym nie mówić, bo możecie w streszczeniu posłuchać.
Naprawdę w mega skrócie wam powiem, o czym to jest. Jest sobie młoda dziewczyna, w wieku na pewno nie większym niż lat trzydzieści, ma ona swoją babcię i kręci taki ala reportaż. W sumie to nie wiem, jaka forma tego filmu została obrana i twórca też pewnie nie wie. Wiedział może, co chciał zrobić, a wyszło co wyszło, czyli kupa. E, w ogóle to jest gorzej, to jest inna skala. Nie, nie mam słów na ten film, naprawdę. No i ona, wzorując się na historii tej swojej babci, bo ona tam coś dramatycznego bardzo przeżyła w dzieciństwie, tworzy całą tą swoją opowieść w formie takiego właśnie ala reportażu. No i cały koncept ma nam zbudować z tego jeden wielki film. <laughs> Wielki. W bardzo dużej przenośni oczywiście to mówię. I tutaj jest napisane na I M D B Drama Horror Mystery. I oj, okej, okej, do gatunków się nie przypieprzę, bo tutaj dramatu i mystery naprawdę w bród było. Em, I na pewno kojarzycie, jeżeli oglądaliście streszczenie, jakie piękne rzeczy się tam działy, także może zaprezentuję wam teraz jeden króciutki fragment, który też był w streszczeniu. I jest na samym początku tego streszczenia, ale zobaczcie go jeszcze raz, a dla tych, co nie widzieli, zapraszam.
O kurwa!
Sami to sobie skomentujcie, to jest gorsze niż po prostu wklejanie rekina w jakimś tam programie d-, graficznym typu GIMP. No naprawdę jeszcze gorsze, już wolę te rekiny. Em, no i w Rominie na przykład nie było w ogóle efektów, ale też była koszmarna, ale na, dlatego jest na drugim miejscu, a nie na pierwszym, bo nie bawili się w te efekty, bo już lepiej ich rzeczywiście nie robić, niż mają wyglądać tak jak to, co widzieliście przed chwilą. Ale zobaczcie jeszcze najlepszego jumpscare'a w tym filmie.
Տատիկ։
No ja jestem naprawdę pełen podziwu. Twórca jest jeden, jest on scenarzystą, jest on reżyserem, być może nawet operatorem, tak naprawdę nie wiem. E, szcz-, w szczegóły nie wnikałem, bo mnie to już naprawdę nie obchodziło, kto jest, kto stał za kamerą, kto nagrywał dźwięki i tak dalej. Ważne, że ten człowiek jest za to odpowiedzialny, ten nasz scenarzysto, reżyser. I nie potrafi nic zrobić, nie potrafi kręcić, w sensie, że poprowadzić tak, e, czy zasugerować ujęć, które miałyby sens. Tam wszystko się buja, trzęsie, a trzydzieści tysięcy dolarów budżetu to jest bardzo mały budżet, ale z drugiej strony przynajmniej na sensowną pracę kamery go można poświęcić, tak? I resztę na przykład zapłacić aktorom, no a reszta to już taki trochę freestyle wtedy. Niestety nie, tutaj się nie zdecydowano, żeby zrobić chociaż jeden działający aspekt, nawet montaż dźwięku z obrazem się czasami rozjeżdżał i widzimy doskonale po ustach, że postać, na przykład scena w samochodzie, mówi coś innego, słyszymy coś innego. Ech.
Ta kupa tutaj stoi nie bez powodu. Złe po prostu amatorskie aktorstwo. Sceny zainscenizowane w beznadziejny sposób. No te karaluchy, ten jumpscare, jakby... Mm, wiecie, dużo jeszcze mógłbym naprawdę mówić i wylać na ten film całe wiadro pomyj. Nie chce mi się. Zajrzyjcie do streszczenia, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej. Jedna totalna szmira trwająca siedemdziesiąt minut, a ciągnąca się jakby trwała przynajmniej trzy godziny. Przynajmniej z pięć razy miałem wrażenie, że się skończy, a to kurwa leciało dalej i minęło może dwadzieścia trzydzieści minut. I tak co dziesięć minut myślałem, kiedy koniec, kiedy koniec. What the fuck?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
I have something to tell you, and you must listen. Do you hear?
Na dzisiaj to już by było wszystko. Ten odcinek musiał powstać, dlatego go nagrałem, mimo że już podobny wrzucałem jakiś czas temu. Mam nadzieję, że wam się do czegoś to przydało, albo możecie skonfrontować swoje odczucia, jeżeli którykolwiek z tych filmów widzieliście, to po prostu dajcie znać, jak wam się podobały, a może znaleźliście albo przypomniały wam się jeszcze jakieś filmy, o których ani w tym, ani w poprzednim odcinku z Gniotów Horrorów dwa tysiące osiemnaście nie wymieniłem, więc koniecznie dajcie znać, plus po prostu komentujcie to, o czym ja powiedziałem. Ja się z wami na dzisiaj żegnam, dajcie znać, jak wam się podobają, w szczególności ta jedna królowa kup, ja ją sobie tak nazwę, tak jak królowa krabów, którą streszczałem, świetna animacja <laughs> poklatkowa, świetna oczywiście. No i dajcie znać też, czy taka ilość kup już was zadowala, czy jednak fajnie jakbyśmy dobili do dziesięciu i wtedy e, dostałyby niektóre filmy taką skalę, mm, albo ocenianie właśnie w skali kup, od jednej kupy do dziesięciu. Po prostu dajcie znać, co o tym myślicie, no bo przecież w streszczeniach teraz też siłą rzeczy będzie więcej kup. A ja jeszcze <laughs> raz dziękuję za wspaniały prezent. Tak, jeżeli ktoś ma ochotę mi wysłać kupę, no to piszcie do mnie. Ja naprawdę je bardzo chętnie przyjmuję z miłością w sercu. Także na dzisiaj to już naprawdę wszystko. Do zobaczenia, z wami się żegnam i cześć.